Markę Redragon kojarzycie zapewne z klawiaturami, myszkami bądź słuchawkami. Zresztą nawet realizowałem materiał na tym kanale, w którym pokazywałem, czy warto kupić cały zestaw od tego producenta, cały taki gamingowy set. Natomiast dzisiaj sprawdzimy sobie nowość, czyli chłodzenie wodne od tego producenta. Zobaczymy, jak wypada na tle konkurencji debiutancki produkt od Czerwonego Smoka.
Redragon CCW1017. Zgadza się, nazwa nie jest zbyt zachęcająca, ale nie będzie konieczna, jeśli produkt się broni. Jest to wariant 360 mm, który został wyceniony na 399 zł. Występuje również w wersji 240 mm w cenie 319 zł, ale wtedy widnieje jako model CCW1019. Po rozpakowaniu papierologia w postaci instrukcji, naklejek, w moim przypadku komuś wrzuciły się nawet dwie sztuki. Elementy montażowe, w tym tubka półgramowa pasty termoprzewodzącej, czyli nie jest ona wstępnie zaaplikowana na podstawie chłodzenia. Chłodzenie jest szeroko kompatybilne zarówno z podstawkami Intela, jak i AMD. W przypadku Intela jest to LGA 775, 1150 i jego pochodne 1366, 1200, 1700, 2011 oraz 2066. W przypadku AMD jest to FM1, FM2, FM2+, FM3, AM2, AM2+, AM3, AM3+, AM4 oraz AM5. Nasz główny zainteresowany cooler ma wstępnie przykręcone wentylatory do chłodnicy. Są to 120 mm śmigła o grubości 25 mm, mogące obracać się z prędkością pomiędzy 600 a 1800 rpm. Co istotne, ich kable są połączone i dzięki temu podłączamy tylko jedną wtyczkę wentylatora do naszej płyty głównej i jedną wtyczkę do podświetlenia. Chłodnica ma wymiary 394 na 120 na 27 mm. Jej wykonanie jest naprawdę w porządku. Nie zauważyłem żadnych skrzywionych finów, a samo zakończenie elementów przypominało mi niedawno testowaną konstrukcję od Cruxa, a dokładniej droższy wariant od tego producenta, czyli Hydroglance. Węże są w oplocie i mają długość 30 cm. Oczywiście jest opcja ich przekręcenia przy blokopompce.
Blokopompka ma oczywiście wbudowany wyświetlacz, który pokazuje nam trzy wartości. Temperaturę procesora, prędkość obrotową wentylatorów, prędkość, z jaką pracuje sama pompka. Oczywiście nie zabrakło animacji, która to nam pokazuje tak jakby rosnące się płomienie i jest to zapętlona animacja, której niestety nie możemy zmienić ani dostosować.
Żeby te informacje nam się pojawiały, musimy pobrać program ze strony producenta i zainstalować. Co bardzo istotne, program ten nie oferuje zbytnio opcji edycji wyświetlanych informacji. Możemy tylko wyłączyć, by wybrane z nich się nie pojawiały, ale nie możemy zmienić tych wartości na inne, nie możemy też zmienić efektów ani animacji.
W aplikacji dostępna jest też funkcja Screen Effect Preview, która, jak dobrze rozumiem, ma pozwalać nam na zmianę jasności wyświetlacza, ale przełączanie się pomiędzy trzema dostępnymi funkcjami w niej kompletnie nic nie zmienia.
Brzegi otaczające wyświetlacz są wykonane z plastiku. Trzymając je palcami możemy obrócić je razem z wyświetlaczem, tak by dopasować jego orientację w zależności od tego, jak zamontowaliśmy blokopompkę.
Z jej boku wychodzą nam dwa złącza, 3 pin do napędzania pompki oraz złącze USB 2.0 do przesyłania informacji z płyty głównej do wyświetlacza. Przejdźmy sobie teraz do omówienia wyników testów, które przeprowadziłem. Ustawiając chłodzenie na 50% w BIOSie, czyli 1150 RPM, mamy całkiem niezły wynik. Chłodzenie plasuje się pomiędzy Silver Monkey X Snowy a Chieftec Iceberg, lecz gdy spojrzymy na kulturę pracy wszystkich trzech chłodzeń, to okazuje się, że Redragon był najcichszy i generował niecałe 37 dB. Przetestowałem cooler również na stałym RPM, jednak nie mam zbyt dużej bazy chłodzeń w tym teście, więc w porównaniu do Crux Hydro mamy nieco ponad pół stopnia lepszy rezultat przy identycznej kulturze pracy. Rozkręcając chłodzenie na maksymalne możliwe obroty, mamy nadal bardzo dobry wynik, szczególnie jeśli spojrzymy na kulturę pracy i porównamy ją do reszty zestawienia.
No i chcąc podsumować ten cooler od Redragona w tej recenzji, muszę powiedzieć, że na pewno negatywnie wypadł pod względem blokopompki, czy też samego oprogramowania, jeśli można tak powiedzieć negatywnie, bo jeśli chodzi o funkcje, to w zasadzie tam nie ma żadnych ani żadnych możliwości dostosowania, a są po prostu, żeby spełniać standardy aktualnie panujące na rynku. Natomiast jeśli komuś nie zależy na wyglądzie, funkcjonalności, a chce, żeby po prostu chłodzenie pełniło swoją funkcję, czyli chłodziło, no to odstawiając wszystkie te mankamenty, o których wspomniałem w filmie i spoglądając tylko na same wykresy, które wcześniej przedstawiłem, no to cooler jest jednym z wartych rozważenia, ponieważ no, wypadł naprawdę konkurencyjnie jak na swoją wycenę.